Cześć, tu Marta. W takim razie widzę, że musimy uciekać, bo tu już nas gonią. Ta jest ranna.
Tutaj. Wiem, którędy pójść. Za mną.
Dobra, laleczko, jak znasz teren. Wszystko poukrywane. No wchodzisz, wchodzisz. Coś się jakoś nie bardzo śpieszy ona. No, czemu nie mogę wejść na to? O. Pędzę, pędzę za tobą. I co teraz?
To twoi ludzie?
Niedobitki. Dlatego zwracam się do was o pomoc. Tędy.
Czemu akurat teraz?
Siedzieliśmy cicho. Planowaliśmy wynieść się z miasta, ale wojskowi postanowili zrobić z nas kozła ofiarnego.
Zaleźli wam za skórę.
Próbujemy się bronić.
O! Prezenty. Prezenty. O, to nie święta. Dobra.
Joel, pomóż mi.
No już idę, ja tutaj muszę obczaić daleczko różne rzeczy. I mówię, to jest znowu takie przejście. Widzę, że same drogi, jakby ona sama wraca, to ja nie wiem, jakby tędy przeszła. Ona stałaby mi czekała.
Hej, jak się trzymasz?
Przeżyję.
Czy my będziemy musieli też, nie wiem, na przykład strzelać? Mhm. Czyli tak.
Czekajcie, żołnierze. To jest wyjście. Drzwi pod mostem.
Nie wiem, czy mi się to podoba.
Możemy się przemknąć po cichu. Wiem, że to nie w twoim stylu.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodźmy.
No, pewnie wyjdzie jak zwykle.
Musimy się dostać do drzwi.
Pewnie wyjdzie jak zwykle, czyli zauważą. Patrzę, czy tu nie ma jakiejś rzeczy też po drodze do zgarnięcia.
A jak to się kucało? <gasps> O Jezus. Nie no. Brońkę sobie wezmę, przeładuję. Nie, nie mam co przeładowywać. Kółkiem. Dobra.
Zdejmę tego. Idź naokoło po drugiego.
Sprawiedliwość nie wybiera, żołnierzu.
Tam stoi jakiś ziom. Jakaś amunicja by się przydała. Jak on stoi? W tamtą stronę. W tamtą stronę. Może się go uda.
Dobra, masz mnie!
Dobra, ona ściągnęła tamtego.
Dobrze.
Ja tego. Zobaczmy. Zobaczmy, tutaj może coś mieli. Cegły same, po co mi cegły? Jak tam laleczko? Czemu on celuje na kogoś?
Z Bogiem.
Aha, kogoś zabił po prostu. Okej, okej. Dobra, no to co, idziemy tam dalej w takim razie.
Dobra, tylko ostrożnie.
Tutaj mamy jakieś rzeczy. Tam stoi jeden, tam nie ma nikogo. Stoi tyłem.
Dużo ich dzisiaj.
Mhm. Czy on będzie mnie słyszał, jak ja wyskoczę? Może idzie tędy przejść? Jakoś? Nie. Dobra, muszę tędy wyskoczyć, ale może mnie nie usłyszy.
Nie bądź głupi!
Dobra, teraz cię uduszę.
Dobrze.
Żenujące.
Dobra. O, brońka. Czyli mamy 7. Czy tu ktoś jeszcze jest? Nie no, tylko tamtych zostało chyba. 1. Dwójka, a tam nikogo nie ma już.
Nic nie zyskasz, zabijając mnie.
Zyskam, zyskam. No czemu ja tylko ich duszę? Czemu one się te laleczki nie ten... Patrzcie, bez amunicji. A jakbym ten, to by strzelał do mnie. A one nic nie robią. O Jezus! Kurwa!
Gdzie on się podział?
Jeden jeszcze był. No ale dobra, no już musiałam zmarnować na niego amunicję. Trudno. Co zrobisz? Lecimy tu. Kto to był?
Cholera, dopadli Warrena.
O, a jakie rymy! Cholera, dopadli Warrena.
Przyjaciel.
No, chwilę wcześniej.
Musimy iść, Marlene. Zaraz tu będą kolejni żołnierze.
Wcześniej to byśmy może
Chodźmy.
coś tutaj zdziałali. Myślałam, że w tym budynku będzie trochę więcej rzeczy. Ale tak przejrzyjmy tu może coś. Zawsze w jakimś tam kącie gdzieś. Może coś będzie leżało. Oprócz cegłówek oczywiście, bo to wszędzie kurde leży. Dobra, chyba jednak nic.
Już niedaleko.
Pewnie też tu będą jeszcze żołnierze. Dobra.
Szybko do środka.
I co? Ktoś tu będzie na bank.
Gdzie idziemy, Marlene?
Tędy.
Marlene to już ledwo po prostu tutaj ledwo, ledwo.
Już niedaleko.
Pusta skrzynia.
Jak się trzymasz?
Resztkami sił, ale dam radę.
Twarda sztuka z niej. W sumie jak jeszcze żyją do tej pory, to muszą być twardzi.
Jesteśmy już blisko. Uwaga! Obowiązuje godzina policyjna.
Cholera, trzeba się spieszyć.
Osoby przebywające na ulicy zostaną zatrzymane i poddane karze.
Co będziemy szmuglować?
Uwaga! Obowiązuje godzina policyjna. Osoby przebywające na ulicy zostaną zatrzymane i poddane karze.
Dobra, nic nie ma.
Obowiązuje godzina policyjna. Osoby przebywające na ulicy zostaną zatrzymane i poddane karze.
Już na biec. Ta z tą jedną ręką próbuje otworzyć, nie?
Joel, pomóż mi.
No dobrze, dobrze, już idę.
Hej, hej, hej. No chodź tu, wstawaj.
Odpieprz się od niej!
Hej, hej! Puść ją.
Ale waleczna.
Zaczęliśmy teraz werbować dzieci?
Ona nie jest świetlikiem.
O rany. Co ci jest?
Spokojnie, wyliżę się z tego. Sprowadziłam pomoc. Ale nie pójdę z tobą.
No raczej, nie wyglądasz za dobrze.
W takim razie ja też zostaję.
Ellie, nie dostaniemy drugiej szansy.
Ej, chodziło o nią?
Moi ludzie będą na was czekać przy ratuszu.
To spory kawałek drogi.
Poradzicie sobie. Odstawiacie ją, wracacie i broń będzie wasza. 2 razy więcej broni.
A powiesz nam, gdzie ją trzymacie?
W naszym obozie.
Mieli zobaczyć broń najpierw.
Ruszymy stąd dopiero jak ją zobaczę.
Pójdziesz ze mną. Obejrzysz sobie broń, a ja się opatrzę. Ale ona nie może iść do tamtej części miasta. Joel jej popilnuje.
O nie, nie, nie podoba mi się to dalej.
Gówno, nie zostanę tu z nim.
Ellie!
Czemu im ufasz?
Byłam blisko z jego bratem Tomim. Mówił, że w razie kłopotów on mi pomoże.
To było przed tym, czy po tym, jak was porzucił?
Ciebie też zostawił. Był dobrym człowiekiem.
Słuchaj, weź ją do północnego tunelu i poczekaj. To jest tylko przesyłka.
Marlene.
Nawet nie próbuj. Będzie dobrze.
Tylko przesyłka, trochę pyskata.
Uwijajcie się. A ty, trzymaj się mnie. Idziemy.
Ale w sumie też bym chciała zobaczyć broń za nim. No dobra.
Wow. Słyszałam strzały, ale... Co się stało?
Świetnie.
Świetliki.
Chodźmy stąd, inaczej skończymy jak oni.
Okej. Ty tu rządzisz.
No, rządzę, rządzę, więc się słuchaj, piękna lalko. Tam nie ma przejścia, ale może coś tu gdzieś będzie leżeć. Dobra, nic nie ma. Idziemy na dół w takim razie. Tam jakieś auta jechały. Którędy to mamy iść? Ten.
Uwaga! Pomaganie osobom poszukiwanym grozi karą śmierci. Nie narażaj się niepotrzebnie.
Czy oni znowu jadą?
Natychmiast zgłaszaj podejrzane zdarzenia.
Nie. Dobra, pomyślmy, jak my tu mamy przejść. Teraz. Myślałam, że tamtędy. Ale chyba nie jednak. No ale tędy też nie. To którędy mamy iść? Aha, może dołem. Nie widziałam tego wcześniej.
Tędy.
Dobra.
Natychmiast zgłaszaj podejrzane zdarzenia.
Chodź.
No to chyba głośniki mamy porozstawiane po prostu.
Tu nie.
Uwaga! Pomaganie osobom poszukiwanym grozi karą śmierci.
Tu mamy jakiś dziedziniec.
Dokąd idziemy?
Tamtędy dostaniemy się do północnego tunelu.
No dobra, ale jak tam wejdziemy?
Daj mi chwilę.
Pewnie to musimy sobie wziąć. I gdzieś tu. Gdzie dokładnie? Tu może? Nie, tutaj nie. A, tam, dobra. Dobra. Nie tędy, czy tędy? O, dobra. Ellie wskoczy sobie? Czy nie? Czy mamy jej co, drabinę jakąś dać? O co chodzi? Nie no, wskakuje. Myślałam, że muszę jej pomóc czy coś.
Tym tunelem przychodzimy.
Tak.
Nielegalne rzeczy?
Zdarza się.
Takie jak ona właśnie.
Kneblowałeś kiedyś dziecko?
He?
Nie, to mój debiut. A tak swoją drogą, to co cię łączy z Marlene?
Nie wiem, no chyba po prostu jest moją koleżanką.
Koleżanką. Kumplujesz się z przywódczynią świetlików. Ile ty masz lat? 12?
Znała moją mamę, opiekowała się mną. I mam 14 lat, jeśli cię to w ogóle interesuje.
14, nie 12.
A gdzie są twoi rodzice?
Ignorancie.
A gdzie są w ogóle wszyscy rodzice? Odeszli. Dawno temu.
Czyli zamiast siedzieć w szkole, postanowiłaś zwiać i dołączyć do świetlików. Mam rację?
Słuchaj, jeśli myślisz, że powiem ci, czemu mi przemycasz, to się mylisz.
Wiesz, za co lubię swoją pracę? Za to, że nie muszę wiedzieć takich rzeczy. Szczerze powiedziawszy, wasze plany latają mi koło tyłka.
Świetnie.
Też tak myślę.
No, na pewno się polubią.
To tutaj.
A ona, to co mam teraz zrobić? Będziesz teraz spał?
Co ty wyrabiasz?
Odpoczywam.
A ja co mam tutaj robić?
Na pewno coś sobie znajdziesz.
Słuchaj, on już ma swoje lata i nie ma tyle energii co ty, tak? Zobacz, jak będziesz w jego wieku.
Masz zepsuty zegarek.
Ten zegarek, co został od córki.
Mamrotałeś coś przez sen. Nie cierpię koszmarów.
Tak, ja też.
Wiesz co? Nigdy nie byłam tak blisko tego. Popatrz, jak tu ciemno. Chyba już nie może być gorzej.
Ja myślę, że zawsze może być gorzej.
Prawda?
Czego chciały od ciebie te świetliki?
Hej, przepraszam, że tak długo. Ci cholerni żołnierze są wszędzie.
Co z Marlene?
Przeżyję. Widziałam sporo towaru, naprawdę sporo. Wchodzimy w to?
Tak.
To chodźmy.
A on, przemycałem różne paczki, tej przynajmniej nie trzeba nosić. Sama się przeniesie. Mam nadzieję, że mi się to zapisze. Dobra, ogarnę sobie to i zaraz wracam.